Dany jest ciąg arytmetyczny dziewięć, x i dziewiętnaście. Jest to ciąg arytmetyczny. Ciąg arytmetyczny. Oraz ciąg geometryczny x, czterdzieści dwa, y i z. Mamy obliczyć x, y, z. Przypomnijmy twierdzenie dotyczące kolejnych liczb, które tworzą ciąg arytmetyczny. Czyli jeżeli liczby x, y, z tworzą ciąg arytmetyczny, to zachodzi równość. To y minus x, środkowy minus pierwszy, jest równy ostatni minus środkowy. W tym wypadku nasz x to jest dziewięć, y to jest x i z to jest dziewiętnaście. Podstawmy do tego wzoru, otrzymamy równanie. X minus dziewięć równa się dziewiętnaście minus x. Przenieśmy x na prawą stronę, czyli dodajemy do obu stron x. Będziemy mieć x dodać x, to w pamięci to będzie dwa x. To się równa, a tutaj z kolei przenieśmy dziewiątkę, czyli dodajemy do obu stron dziewięć, czyli popularne przenoszenie liczby na prawą stronę, x na lewą stronę. W tym wypadku będziemy mieć dziewiętnaście dodać dziewięć, to jest dwadzieścia osiem. Dzielimy obie strony przez liczbę stojącą przy niewiadomej przez dwa i otrzymujemy dwa na dwa to jest jeden, czyli x równa się dwadzieścia osiem na dwa to jest czternaście. Obliczyliśmy już x. I teraz dany jest ciąg geometryczny. X, czterdzieści dwa, Y i Z. X możemy już podstawić, czyli mamy czternaście, czterdzieści dwa, Y i Z. Wiemy, że jest to ciąg geometryczny. Mamy obliczyć kolejne wyrazy, znając dwa sąsiednie. Jak znamy dwa sąsiednie, to możemy zastosować wzór na iloraz ciągu geometrycznego. Dowolny wyraz przez, dzielimy przez poprzedni. A to się równa czterdzieści dwa na czternaście to jest trzy. Gdyż Q to jest dowolny wyraz, a z indeksem n plus jeden dzielimy przez poprzedni.
Zatem Q wynosi trzy. Jeżeli znamy Q, to już możemy pomnożyć każdy wyraz razy trzy i razy trzy, otrzymując kolejne, bo ten iloraz jest stały w ciągu geometrycznym. Dzielimy przez liczbę różną od zera, czternaście jest różna od zera. Zatem y będzie równe czterdzieści dwa razy trzy. A to się równa, pomnóżmy pisemnie, czterdzieści dwa razy trzy, dwa razy trzy, sześć, cztery razy trzy, dwanaście, sto dwadzieścia sześć. Piszemy sto dwadzieścia sześć. Zatem y to się równa sto dwadzieścia sześć. Mamy kolejną liczbę obliczoną. Natomiast z to się równa y razy trzy, czyli y razy trzy. Mnożymy razy trzy. Y to jest sto dwadzieścia sześć, czyli z to się równa sto dwadzieścia sześć razy trzy. Liczymy pisemnie sto dwadzieścia sześć razy trzy. sześć razy trzy, osiemnaście, jeden doliczymy. dwa razy trzy, sześć i jeden to jest siedem. jeden razy trzy, trzy. Zatem mamy, sprawdzimy, sześć razy trzy, osiemnaście, jeden doliczymy. dwa razy trzy, sześć i jeden to jest siedem. jeden razy trzy to jest trzy. Zatem z to się równa trzysta siedemdziesiąt osiem. Ostatnia nasza liczba obliczona. Zatem odpowiedź x jest równe. Mamy obliczyć liczby x, y, z. X to jest czternaście, y jest równe sto dwadzieścia sześć, a z jest równe trzysta siedemdziesiąt osiem.